Tydzień mediacji w Radiu Vanessa F M.
Martyna Nowicka-Wilk, a dzisiaj z nami jest Marzena Korzonek, prezes sądu w Raciborzu, a także sędzia i dzisiaj podsumujemy temat mediacji. Dlaczego sko- warto skorzystać z mediacji i dlaczego te mediacje są tak ważne?
Mediacja jest alternatywą dla sądu, alternatywą dla stresu, alternatywą dla długotrwałego i takiego, no mimo wszystko, trudnego procesu, jakim jest postępowanie w sądzie. Mediacja jest stosunkowo szybka w porównaniu z postępowaniem sądowym, tak? Jesteśmy w stanie w ciągu kilku miesięcy zakończyć sprawę, która wymagałaby kilkuletniego procesu. Dodatkowo mm, y, mamy możliwość zachowania wzajemnych relacji. To jest ogromna wartość, taka międzyludzka, społeczna. Do tego no, wszystko się dzieje tak naprawdę poza salą sądową, w pomieszczeniu mediatora, bardzo często przy, żartujemy przy kawie i ciasteczkach. Do tego mediacja jest poufna i nic, co dzieje się na mediacji, nie trafia na zewnątrz. Sędzia nie dowiaduje się o tym, co strony tam mówiły, co się działo. Mediator na przykład nie może być świadkiem faktów czy treści, które padły podczas mediacji. Więc absolutnie promujemy mediację, polecamy mediację jako alternatywę w bardzo, bardzo wielu sprawach. Naprawdę może ona być skuteczna. Sprawy dotyczące działów spadku, podziałów majątku, mediacje okołorozwodowe, mediacje w sprawach gospodarczych również, kiedy dla przedsiębiorców jest istotny czas, kiedy jest istotne szybkie działanie, na przykład takie wartości jak szybka zapłata lub też taka niewymierna wartość, czyli dobre imię firmy. Więc również tutaj bardzo duże sukcesy, jeżeli chodzi o mediację gospodarczą. Znaczy bardzo duże sukcesy, może to za dużo powiedziane, ale, ale mediacja się rozwija i przynosi, przynosi efekt.
To jak znaleźć dobrego mediatora, bo od niego sporo zależy. Jakie będzie miał podejście do sprawy, tak możemy obronić się tymi mediacjami.
Ja jako prezes sądu e, chcę pokazywać e, i pokazuję już od <laughs> wielu lat, od e, ośmiu lat wszystkich mediatorów, staram się, e, staram się ich przedstawiać. E, Stworzyliśmy taką skróconą listę mediatorów właśnie z Raciborza i okolic, bo jest lista mediatorów prowadzona przez, przez prezesa Sądu Okręgowego w Rybniku i w ogóle prezesów sądów okręgowych, ale ona jest bardzo długa, tam są wszyscy mediatorzy ze wszystkich miast. A na tej naszej liście jest właśnie ta grupa mediatorów, których mamy tutaj blisko. Ja wszystkich tych mediatorów też um, zapraszam co roku do włączenia się w tydzień mediacji. Um, przed, Wszystkie te osoby uczestniczyły w salonach mediacji, w różnych inicjatywach, w wywiadach, ale generalnie mediatora możemy znaleźć właśnie, jeżeli chodzi o Sąd, Okręgo- Sąd Rejonowy w Raciborzu, to na stronie Sądu Rejonowego w Raciborzu w zakładce mediacja, na liście prezesa Sądu Okręgowego w Rybniku, Gliwicach i tak dalej. No i oczywiście też poprzez chociażby takie inicjatywy, czyli na przykład mediatorów będzie można osobiście spotkać. W tej, w tej właśnie można było spotkać w, w kawiarni dialogu i zobaczyć, po prostu dobrać odpowiednią osobę dla siebie. No z pewnością też wiele osób skorzysta z wyszukiwarki, po prostu Google wpisze mediator Racibórz, więc te osoby też wtedy się pojawią.
Jakie emocje towarzyszą sędziemu, gdy widzi, że strony same potrafią dojść do porozumienia bez potrzeby orzekania?
To jest bardzo wzruszające i bardzo ważne dla sędziego. Jeżeli rozstrzygnięcie sporu rozumiemy nie tylko jako zastosowanie przepisu, tak jak on, tak jak go interpretujemy, tak jak on brzmi, bo to nie zawsze będzie oznaczało sprawiedliwość w takim rozumieniu potocznym, tak jak to przeciętny obywatel rozumie. Więc to, to, to porozumienie jest takim najpełniejszym urzeczywistnieniem mm, takiego skutku społecznego, czyli takiego pokoju, porozumienia, czegoś pozytywnego, czegoś, co wszystkim daje jakąś korzyść. I dla mnie ma wymiar taki bardzo właśnie symboliczny, emocjonalny, daje ogromne poczucie satysfakcji, daje uczucie spełnienia, misji, porównywalny do takich wyroków, takie wyroki też się zdarzają, kiedy bez orzeczenia sądu dzieje się naprawdę komuś duża krzywda. Są takie orzeczenia, bez których nie da się pewnych rzeczy naprawić w naszej rzeczywistości. To też są takie chwile, kiedy w pełni realizujemy tą zasadę wymiaru sprawiedliwości.
Podsumowując ten temat, czy pani zdaniem mediacja może zmienić kulturę rozwiązywania sporów w społeczeństwie?
Absolutnie tak. Na to jest masę przykładów, masę dowodów z innych krajów. Praktycznie też wzorujemy się na, na rozwoju mediacji w Stanach Zjednoczonych. Ja osobiście kilkukrotnie uczestniczyłam w szkoleniach właśnie z mediatorami, sędziami amerykańskimi. To jest możliwe. My jesteśmy dopiero na tej drodze.
Ale jest to wspólny wysiłek. To, to jest, tak jak, tak jak byliśmy w trakcie tego tygodnia razem, prawnicy, sędziowie, mediatorzy, tego nie da się zrobić pojedynczo, tego jedna grupa zawodowa nie zrobi. Wszyscy musimy współpracować. Ogromna rola pełnomocników, prawników. Zawsze tak robię, że jeżeli sprawa ma potencjał do tego, żeby strony się dogadały, żeby zawarły ugodę, czy to w mediacji, czy to przed sądem, i są pełnomocnicy, którzy chcą w tym uczestniczyć, chcą pomóc stronom w tych negocjacjach, w tych rozmowach, to zawsze podkreślam, zawsze komplementuję, zawsze nagradzam tych pełnomocników dobrym słowem, zawsze mówię stronom, proszę Państwa, macie Państwo mądrych, odpowiedzialnych pełnomocników, którzy dostrzegają wartość porozumienia. Więc tak, potrzeba nam zmiany myślenia, zarówno jeżeli chodzi o sędziów, mediatorów, prawników. W ten sposób mamy możliwość rzeczywiście zmiany myślenia społeczeństwa i jestem przekonana o absolutnych korzyściach mediacji i ciężko znaleźć jej minusy.
To ja dziękuję za ten tydzień pełny informacji dotyczących mediacji i dziękuję za te wszystkie spotkania, że po raz kolejny mogliśmy poruszyć ten ważny temat dla społeczeństwa.
Bardzo dziękuję. Po raz kolejny Radio Vanessa przyjęło nas w swoich progach i jest już od lat naszym partnerem w promowaniu, w promowaniu mediacji, czego Państwu życzę. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.
A naszym gościem była Marzena Korzonek, prezes sądu w Raciborzu, a także sędzia, która o mediacjach wie naprawdę sporo. Dziękuję za te spotkanie.
Dziękuję Pani, dziękuję Państwu.